Witam serdecznie, przed nami ostateczne wyzwanie, które jest po prostu tego rodzaju takim sprawdzianem Maxa. Co tu możemy zrobić? Jackhammer? Naprzód. Dobra, jak ja to robiłem kiedyś? A, chyba właśnie najpierw z jednej strony strzelałem, żeby przeciwników rozwalić. Mi się wydaje, bo z dwóch stron będą biec do nas. Więc warto byłoby jedną stronę wyczyścić. Ale dajcie kota komando. No i trochę w ciuciu babku się pobawić z nimi. Nie wiem, czy mi się uda. Nie gram. Dobra, gin. Oj, tego nie przeżyję, to jest zła taktyka, którą zrobiłem, więc trzeba powtórzyć. Co tu jeszcze możemy wymyślić? Ja wszystko wziąłem? Nie bardzo. Może koktajle Mołotowa się przydadzą. Nie wiem na ile. Teraz Jackhammer. Ale to powinno troszeczkę pomóc. Mam nadzieję, że ktoś tam wpadnie chociaż w te płomienie piekielne. No ale to wygląda słabo. Ja to jakoś inaczej załatwiałem zawsze. Tylko jak? A spróbujemy jednak wywabić przeciwników. Albo zatrzymać ich trochę tutaj. Co może mieć chyba lepsze konsekwencje. Dla nas przynajmniej. Właśnie, żeby ich troszeczkę postrzępić. Tak jest. I właśnie wszystkich przeciągnąć na jedną stronę. Niejako. Mamy śrutówkę jeszcze. Dobra, bierzemy leki. Wygląda to w miarę. Beretta ma nieskończoną ilość amunicji, co jest użyteczne, myślę. Trochę się z nim pobawimy. Dobra, leczymy się. Dobra, koktajl Mołotowa może teraz? O, proszę, sami siebie załatwiają. <laughs> Jeszcze spaliliśmy paru kolesi. No nie wierzę.
Jeszcze jeden. Ciekawe, czy to nie wypaliło. Tak w 100%, jak powinno. Chyba że jeszcze mam na plecach może kogoś. A ja sobie poczekam, aż oni dogasną. <laughs> Pozbieram sobie amunicję do Jacka Hammera. W razie jakby ktoś tam jeszcze gdzieś się napotoczył. Ale wyszło pięknie. Ta próba była doskonała po prostu. Oczywiście Max sam z siebie porusza się w spowolnieniu, gdyby ktoś pytał. Jeszcze mamy gramy. Ale nie wiem, skoro biegniemy tak wolno, to być może ktoś jeszcze się ostał. A to nie jest czasem ten? M79? Tak. No, to też jakaś myśl, żeby z tego skorzystać, o ile byśmy zdążyli dobiec, bo to wcale nie musiałoby się udać. Wow. Tak jak mówiłem, to nie jest koniec jednak tego wyzwania. Przeciwników jest jeszcze więcej. No i proszę. Udało się. Czas wtedy płynie normalnie, jak już sobie z tym poradzimy. A więc klucz do sukcesu tutaj akurat to jest to, żeby przeciwnikom nie dać się rozbiec na dwie strony. Żeby nie dać się okrążyć, oflankować. Wtedy wszystko powinno wypalić, tak jak tutaj, że ci nadbiegają stąd, a ci z tamtego załuku i biegną tędy. Jakby w jednym miejscu się spotykają, możemy ich spokojnie wtedy wybijać. Tak, dobra, no to nie było takie złe. Która to była próba trzecia? Tak, trzecia próba była skuteczna, nie? No i w nagrodę możemy sobie zdjęcia poglądać. Oczywiście twórcy. Jakieś inne lokacje, które gdzieś tam się pojawiały pewnie w grze. Logo. Jeszcze jakieś zdjęcia. No i nic więcej tu nie ma. Ja się kiedyś zastanawiałem, czy po prostu tutaj się jakieś przejście nie otwiera. Ale nie, nic się nie otwiera. To jest nagroda taka, że można sobie taką galerię małą obejrzeć i to wszystko. No i sprawdzić się właśnie w takim ostatecznym wyzwaniu. Możemy sobie odpalić listę twórców. No, za wiele to tu nie ma, bo nawet napisy nie lecą w żadną stronę, tylko to jest na jedną stronę po prostu napis, czy tam napisy. Wszystko się mieści tutaj na ekranie. Więc wiele tego nie ma.
O, no dobra, skończyliśmy grę już tak oficjalnie, jest to 12. gra skończona na moim kanale, czwarta w tym roku, pierwsza z serii Max Payne. Chyba najtrudniejsza gra w tym roku, w jaką grałem i którą przeszedłem. To naprawdę było ciężkie. Już wleciało mi z głowy, jak trudna jest to pozycja na najwyższym poziomie trudności, szczególnie już później, pod koniec, już jak wielki finał się zbliżał, to było coraz trudniej, coraz gorzej, coraz ciężej. I naprawdę trzeba było się nieźle napocić i postarać, żeby tę grę ukończyć na najwyższym poziomie, no ale udało się, mamy to. Czyli z sukcesem kolejny projekt zakończony. Sama gra, no, kultowa, legendarna, chyba nie ma nikt do tego wątpliwości. Max Payne to jest znana marka, świetna marka, godna polecenia nawet po tylu latach, po dzień dzisiejszy, bo ja się bawiłem świetnie. A naprawdę już wiele lat nie grałem Max Payne'a, z 4, z 5, no, albo i dalej może nawet. Z dobre 5 lat nie grałem w Maxa. Także no, troszkę czasu minęło, ale wracając do tej gry, znowu poczułem się jak za dawnych lat i bawiłem się wyśmienicie. No wiadomo, jeżeli chodzi o dubbing polski, no to pozostawiał wiele do życzenia, pourywane kwestie, bardzo często w tych przerywnikach filmowych czy komiksowych, co bolało i biło po uszach. Także niedopracowane strasznie. No ale wiadomo, że w tamtych latach jeszcze ten dubbing polski nie był czymś na porządku dziennym, tak? Dubbingowanie gier dopiero się rozpoczynało, to było takie trochę nowe, można powiedzieć, tak? Więc można przymknąć oko na to i wybaczyć pewne kwestie, ale mimo to jakiś tam niesmak pozostaje. Natomiast no, moim celem będzie pokazywać wam gry jednak w wersjach językowych, czy w wersji językowej polskiej zawsze, czy to zdubbingowanej, czy po prostu w wersji kinowej z napisami, żeby każdy mógł sobie daną grę śledzić i rozumieć fabułę i to, co się dzieje, żebym ja nie musiał tego tłumaczyć i tracić czas gdzieś tam po drodze. Więc zawsze będę preferował polską wersję językową. Czy będzie ona lepsza, czy gorsza, no trudno. Czasem po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić. No nic. Ja grę oceniam bardzo wysoko. No jestem ciekawy, kiedy zagramy w dwójkę, czy to będzie zaraz po głosowaniu numer 2 na przykład, gdzie większość z was, albo wszyscy może wskażą na drugą część do wyboru, a może minie parę miesięcy, a może już w tym roku nie zagramy w to. Sam jestem ciekaw tak naprawdę waszych decyzji, bo nie ode mnie to już zależy.
Ja po prostu będę się dostosowywał do waszych wyborów. I tyle. Natomiast jak tylko dwójka zostanie wybrana, no to <laughs> z miłą chęcią do niej przysiądę i rozpoczniemy sobie kolejny projekt z cyklu Zagrajmy W, robiąc drugą część Maxa z trzech zaplanowanych. I oczywiście też zagramy na poziomie najwyższym. Tutaj bawiłem się, jeszcze raz powiem, wyśmienicie i nie żałuję, że tę grę nagrałem. Fajna to była przygoda, sentymentalna. Znowu mi się dawne lata przypomniały, także naprawdę było warto. Dobra. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że seria nie była taka najgorsza w moim wykonaniu. Chociaż ciężko się komentuje tak trudne gry. Naprawdę bardzo trudne to jest. Musicie mi uwierzyć, że ta uwaga moja gdzieś jednak jest podzielona, żeby tu komentować coś w miarę sensownie, a jeszcze żeby no, nie ginąć ciągle co chwilę. Co i tak mi się nie udawało w wielu sytuacjach, gdzie jednak trochę mi się obrywało bardziej niż powinienem. No ale to jest właśnie to, tak? Ta podzielność uwagi sprawia, że coś musi ucierpieć, czasem gameplay, czasem komentarz. No tak to już bywa. Musimy z tym żyć, tak? Natomiast ja starałem się jak najbardziej, żeby to było przyjemne dla Was do oglądania. Mam nadzieję, że jakoś to mi się udało. Dobra, nie będę przedłużał. Dzięki wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnych projektach, tych, które trwają obecnie, no i w następnych, które już sobie wybraliście w pierwszym głosowaniu. Więc Prince of Persia Piaski Czasu, Hitman 2 Cichy Zabójca i Risen, które będą wprowadzone, mam nadzieję, już niedługo. No i tyle. I zobaczymy, co ukończymy w następnej kolejności, bo brakuje nam tylko jeszcze dwie gry do zakończenia, żeby odblokować drugie głosowanie. Tak to wygląda. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.